Dzisiejsze nagranie powstało trochę bardziej na potrzeby tego wszystkiego, co się dzieje dookoła, czyli ilości zapytań, jakie dostaję o naszą markę Dealmakers, czyli o moją drugą markę, konkretnie co w niej robimy, komu pomagamy, jak dokładnie funkcjonuje ten model. I nagrywam ten odcinek w zasadzie z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby odpowiedzieć na wszelkie pytania dotyczące tego modelu outsourcingu sprzedaży trzysta sześćdziesiąt, opowiedzieć o tym, co my robimy jako Dealmakers. I po drugie, żeby też pokazać, komu my możemy pomóc, bo zdaję sobie sprawę, że wśród moich oglądających i słuchaczy jest masa osób, dla których ten model biznesowy będzie bardzo przydatny, o czym chociażby świadczy skalowanie, które przerobiliśmy w maju, gdzie w zasadzie nasz zespół rozrósł się dwukrotnie, a tylko i wyłącznie dzięki temu, że zacząłem trochę więcej komunikować o tym modelu, więc nie zwlekając, jedziemy z tematem. Słuchajcie, zacznę od tego, w jaki sposób w ogóle wykształtował mi się w głowie sam pomysł na markę Dealmakers. Otóż wykształtowało się to dlatego, że zauważyłem, że znam mnóstwo przedsiębiorców, którzy mają fajne pomysły, fajne produkty, usługi, ale z różnych powodów nie chcą lub nie potrafią tego sprzedawać. Mało tego, część z tych osób może nie chcieć lub nie umieć budować sił sprzedaży, dlatego że jeżeli kiedykolwiek w życiu miałeś do czynienia z budowaniem sieci sprzedaży czy sił sprzedaży, to ludzie doskonale wiedzą, którzy to przerabiali, że to w ogóle nie jest takie proste, jak się każdemu wydaje, nie? Większość osób, które zaczyna z budowaniem sił sprzedaży, to myśli sobie, a posadzę tam sobie Mie- Miecia, Edzia, czy tam znajdę sobie przypadkowo Agatę, posadzę, dam jej fajny produkt, fajną usługę, a później jest wielkie rozczarowanie, bo to nie działa, system motywacyjny nie działa, nie wiem, jak na tych ludzi mam wpływać, nie wiem, w jaki sposób mam im pomóc. I w ten sposób właśnie zdałem sobie sprawę, że ja obie kompetencje mogę ludziom jak gdyby zapewnić, bo zdałem sobie sprawę, że po pierwsze, no siłami sprzedaży zarządzam już w sumie trzynaście lat, buduję te siły sprzedaży, mam jak gdyby kilka zespołów jeszcze pochodnych, z którymi gdzieś tam zarządzam. I drugą rzeczą jest to, że ja jestem w stanie, no skoro zajmuję się szkoleniami, skoro rozwijam zespoły sprzedażowe na terenie całej Polski, szkoleń rocznie prowadzę dwieście, no to jestem w stanie też nauczyć te osoby, jak mają sprzedawać dane produkty i usługi. I tak właśnie powstał pomysł na Dealmakers, bo drugą rzeczą, którą sobie uświadomiłem, to jeżeli przedsiębiorcy wcześniej mieli właśnie problemy, o których wspominałem, to mieli tylko jedno rozwiązanie, a to rozwią- tym rozwiązaniem było call center. Natomiast call center generuje ci kilka problemów naraz. Po pierwsze, to jest nadzór nad tymi osobami, czyli to już co wspominałem, że zarządzanie siłami sprzedaży w ogóle nie jest takie proste, jak każdemu się wydaje. Drugie, to są kwalifikacje tych osób, no bo jeżeli de- delegujesz swoją sprzedaż do call center, to oczywiście, żeby było jasne, nie, nie neguję modelu call center, jest wiele rynków, w których call center dużo lepiej sprawdzi się od naszego outsourcingu, żeby było jasne. Są takie sytuacje i wówczas lepiej skorzystać z usług call center, ale mamy drugą rzecz, jeżeli szukasz ludzi, którzy profesjonalnie będą reprezentować swoją firmę, którzy będą utożsamiali się z tym, co robią, którzy będą chcieli rozwijać twoją firmę razem z tobą, to call center może nie być dobrym rozwiązaniem, chociażby ze względu na dużą rotację tam. Kolejna rzecz to jest, ci ludzie w call center często nie utożsamiają się z firmą, którą reprezentują, nie utożsamiają się z tym, co robią. I te problemy my staraliśmy się rozwiązać jako dealmakers. Jeszcze tutaj jeden dodatkowy problem warto podkreślić, to jest kwestia zarządzania tymi ludźmi, ale zarządzania takiego, takiego personalnego, że często w modelu call center no wiele do życzenia pozostawiają menadżerowie. Bardzo często jest to pracownik albo który długo pracuje, albo który miał tam jakieś wyniki, ale czy on nadaje się do managementu, to już jest zupełnie inna sprawa. I te problemy postanowiliśmy rozwiązać jako dealmakers. I klienci współpracujący z nami, decydujący się na współpracę z nami, dostają takie pięć wartości, które my dla nich świadczymy. Pierwsza z nich to jest kwestia rekrutacji. Przedsiębiorca ma z głowy ściągniętą rekrutację. To my rekrutujemy osobę, to jest bardzo ważne, my rekrutujemy dla każdego klienta osobną osobę. Czyli to nie jest tak, że my mamy teraz sztab ludzi, czy całą masę ludzi, którzy tylko czekają, aż my im damy pracę, bo przecież zdajemy sobie sprawę z tego, że byłaby to abstrakcja. Z drugiej strony, gdybyśmy mieli sztab ludzi i oni dzisiaj dzwoniliby dla jednego klienta i coś za chwilę mam ich przerzucić na innego, to znowu traci to sens. Dlatego my rekrutujemy, jak to często mówimy, rekrutujemy w stosunku jeden do jeden, czyli dla danej firmy rekrutujemy konkretną osobę i ta osoba będzie reprezentować tego naszego klienta. Oczywiście wcześniej z klientem tutaj ustalamy, jaka to ma być osoba, jakie są co do niej wymagania. My sugerujemy, jak my widzimy taką osobę i tutaj wraz z naszym partnerem biznesowym ustalamy sobie kryteria, którymi my tą osobę znajdziemy. Kiedy już ją zrekrutujemy, bo rekrutacja jest zawsze dwuetapowa, czyli pierwszy prowadzimy my, ale na drugi etap też odsyłamy tego kandydata do naszego klienta bezpośrednio. Dlaczego? Dlatego, że między nimi ma być synergia. On będzie pracownikiem jego firmy, on będzie ją reprezentował, więc no musi być między nimi flow. Mało tego, często mogą być jakieś pytania różne pro-, produktowe, więc ważne, żeby też między nimi było jakieś flow. Drugie to jest zarządzanie. Doskonale każda osoba, tak jak wspominałem, która zarządzała kiedyś sprzedażą, wie, że to nie jest wcale takie proste. Kwestia motywowania, kwestia wpływania na wynik, kwestia podnoszenia kwalifikacji tej osoby i dlatego my ściągamy to z naszego klienta. On ma mieć święty spokój w związku z naszą dewizą, że my zajmiemy się sprzedażą i obsługą klienta, a ty zajmij się tym, na czym znasz się najlepiej, czyli swoim biznesem. Czyli ty masz myśleć o tym, jak rozwijać strategicznie swój biznes też przy naszym wsparciu, ale o tym wspomnę za chwilę, a my ściągniemy z ciebie sprzedaż i zarządzanie tą sprzedażą. To jest poza tobą, z nami tylko spotykasz się, żeby przegadać wyniki. Raz na jakiś czas tutaj ustalamy takie, takie sprinty, takie spotkania z klientami. Trzecie to jest właśnie zarządzaniem, to jest nadzór, czyli my też bezpośrednio odpowiadamy za nadzór tej osoby, która sprzedaje dla naszego klienta, czy prowadzi dla niego prospecting, czy umawia spotkania handlowe, czy zajmuje się obsługą klienta. Czwarte to jest kwestia szkoleń. Za szkolenia odpowiadam bezpośrednio ja i my wypracowaliśmy taki system szkoleń wewnętrzny, który powoduje, że my doskonale wiemy, ile czasu zajmuje nam wprowadzenie nowego konsultanta. Czyli od momentu A, kiedy on jest zrekrutowany, mamy wszystkie formalności załatwione, do momentu, kiedy on ma dzwonić. Doskonale wiemy, jaki to ma być czas, no bo tu jest jeszcze kwestia szkolenia produktowego, które jak gdyby pomaga w tym nasz klient zawsze. I ostatnia wartość, piąta wartość, to jest usprawnienie modeli biznesowych. My zdaliśmy sobie sprawę dopiero po czasie, jak już działaliśmy, Że każdy klient, który z nami pracuje, w gratisie od nas ma usprawnienie jego modeli biznesowych. Dlaczego? Dlatego, że nam się wtedy lepiej pracuje i temu klientowi summa summarum też się pracuje lepiej, bo my mamy sprzedawać, co z tego, że my mu nasprzedajemy, co z tego, że my mu umówimy spotkania handlowe, co z tego, że my poprowadzimy dla niego prospecting, jeżeli on będzie miał bajzel albo coś, co można usprawnić. Tutaj taki przykład jednego z naszych klientów, który zajmuje się animacjami dla biznesu, że my tej firmie zasugerowaliśmy, że po co oni biorą płatności dopiero po, skoro mogą brać płatności przed albo pół na pół. Weszliśmy w taki model sprzedaży, do którego oni nie byli na początku przekonani i okazało się, że wszystko bangla, wszystko działa tak jak należy. Dlatego każdemu z naszych klientów udoskonalamy procesy, udoskonalamy komunikację wewnętrzną i tak dalej, żeby jego firma lepiej działała od środka. Wtedy my możemy skupić się na tym, na czym my się znamy najlepiej, a on lepiej świadczyć swoje produkty, sprzedawać swoje produkty lub usługi, w sensie lepiej dostarczać je dla klientów. My pomagamy właśnie w doskonaleniu tych modeli biznesowych. W zasadzie cztery działania, które my podejmujemy dla naszych klientów. Ostatnio dotarło do nas, że po pierwsze najczęściej pracujemy ostatnio, w ogóle najwięcej zleceń mamy jako dział wsparcia sprzedaży, gdzie my umawiamy bezpośrednio komuś spotkania handlowe i najczęściej są to właściciele M S P lub jakaś, jakaś osoba dedykowana do sprzedaży po stronie klienta, w sytuacji, gdy te jego usługi są mega skomplikowane, czyli jeżeli ktoś tworzy oprogramowania pod klienta, no to nam ciężko by to było sprzedać z naszego podwórka, ale my to umawiamy po to spotkanie, żeby on mógł tylko i wyłącznie sprzedawać. Druga rzecz, to sprzedajemy z ciepłego i z zimnego ruchu z założeniem, że preferujemy raczej ten ciepły ruch, czyli jeżeli generujesz lidy do siebie, ale nie masz pewności, czy twoi sprzedawcy sprzedają to dobrze, czy oni odpowiednio zamykają, czy oni w ogóle dobrze prowadzą ci sprzedaż, to to jest coś, w czym my możemy cię też wyręczyć. Oczywiście prowadzimy też działania z zimnego ruchu, ale tutaj musimy czuć, że ten produkt da się z zimnego ruchu dobrze sprzedawać, bo są rynki, których my nigdy nie będziemy chcieli obsługiwać, takich jak chociażby fotowoltaika. My dzisiaj nie chcemy pracować z fotowoltaiką, bo jest to brutalna arena walk i to nie o to chodzi, że my nie chcielibyśmy się tego podjąć, ale uważamy, że to jest robota głupiego dzisiaj wchodzić jako dodatkowa, jako tysięczna firma, która w zasadzie będzie robić to samo, tylko trochę lepiej, no bo będziemy lepiej dzwonić, ale ten rynek i tak doskonale wiemy, jaką ma renomę. Trzecia, to prowadzimy działania prospectingowe dla, nas, dla naszych klientów, czyli docieramy do ich potencjalnych klientów, pomagamy im do nich dotrzeć. I czwarta rzecz, to prowadzimy obsługę klienta. Jeżeli na przykład masz swoją sprzedaż, przy, chociażby na marketplace, tutaj nie będziemy robić żadnego lokowania produktu, to i masz jakieś reklamacje, które ci schodzą, masz zapytania od klientów, potrzebujesz sił, które profesjonalnie tych klientów obsłużą również pod kątem sprzedażowym, to my jesteśmy w stanie tutaj tobie pomóc w stu procentach, czyli kompleksowo ściągnąć z ciebie tą obsługę klienta, czyli sprawimy, że ty masz się zająć, tak jak powiedziałem, rozwijaniem strategicznym swojej firmy, a my skupimy się na tym, żebyś nie musiał mieć kontaktu z klientami i żebyśmy robili to na należytej jakości. Na koniec dnia hajs ma się wszystkim zgadzać. O, może tak to sformułuję najprościej. Ile to kosztuje? Pytanie numer pięć, takie bardzo popularne od klientów. To jest bardzo ważne, żebym teraz to żeby to wybrzmiało. Ty odpowiadasz za zatrudnienie osoby, którą my znajdziemy do ciebie. Ona będzie fizycznie u nas w biurze, my o nią zadbamy, tak jak powiedziałem, będziemy ją nadzorować i nią zarządzać, ale ty ją zatrudniasz. I tutaj pojawia się często pytanie dlaczego i najczęściej od tych osób, od których pojawia się pytanie dlaczego, jest za mocne męczenie buły, że no ale to, to ja bym chciał, żebyście wy zatrudnili, to my wiemy, że to nie są nasi klienci. Już tłumaczę dlaczego. Dlatego, że ty masz też ponieść swego rodzaju odpowiedzialność za to, co robisz, bo nie chcemy brać produktu, gdzie ktoś nam zleci sprzedaż, my będziemy sprzedawać, całą odpowiedzialność mamy tylko i wyłącznie na sobie, a on na koniec nas wystawi. To w ogóle to tak nie działa. My tego konsultanta znajdziemy za w miarę przystępną stawkę i obiecuję wam, że ona będzie dużo niższa niż stawki, które wy proponujecie dzisiaj swoim ludziom. Z nami, czyli z, jako z Dealmakers, rozliczasz się tylko fakturą w oparciu o to, jakie cele sobie ustalimy i to jest faktura, która jest prowizyjna. Czyli ty odpowiadasz za zatrudnienie i to jest naprawdę, uwierzcie mi, bardzo przystępna kwota. Z nami umawiasz się na prowizję od sprzedaży, my bierzemy to na siebie, bierzemy to na klatę. Dodatkowo plusem tego, że ty zatrudniasz tego, tego handlowca, jest to, że on jest częścią twojej firmy. On żyje życiem tej firmy i to nigdy nie będzie ktoś, kto dzisiaj sprzedaje jedno, jutro drugie, pojutrze trzecie, tylko to jest ktoś, kogo my wyspecjalizujemy w sprzedaży dla ciebie. Czyli to ty będziesz tą osobą jak gdyby też po, mógł pokierować, na przykład w momentach luźnych, jeżeli będziesz potrzebował jakiegoś dodatkowego wsparcia, to również ta osoba może ci w tym pomóc. Tutaj dla przykładu, dla firm, które, które mamy, które sprzedają szkolenia dofinansowane, na przykład bardzo często pomagamy w tej pracy takiej administracyjno-biurowej z wysyłaniem, wypełnieniem wniosków, et cetera, et cetera. Czyli tak wygląda to po stronie kosztowej. Jak to wygląda dalej? My odpowiadamy za znalezienie tej osoby, ty ją zatrudniasz, tak jak wspomniałem, natomiast my ją znajdziemy i rekrutacja jest dwuetapowa. I teraz co się dzieje dalej? Dalej ty odpowiadasz za szkolenie produktowe, no bo musisz tą osobę nauczyć produktu lub usługi, której ona będzie sprzedawać. I to też mamy obcykane, że takie szkolenie powinno trwać jeden, maks dwa dni, takie podstawowe, plus prosimy zawsze naszego klienta, żeby miał po swojej stronie kogoś, kto będzie osobą do kontaktu w sytuacji, gdy pojawią się pytania naszemu konsultantowi, a my zgarniamy całą resztę, czyli my bierzemy szkolenie sprzedażowe, my bierzemy naukę tej osoby, całej reszty. Chyba że masz jeszcze jakieś systemy wewnętrzne, które obsługujesz, no to wówczas też za to ty odpowiadasz, no bo to są twoje systemy. Też odpowiadając na pytanie, czy mamy C R M, nie, znaczy mamy C R M-y, ale pracujemy na C R M-ach klientów albo na C R M-ach, które wdrażamy dla klientów. My pomagamy je wdrażać, no mamy w sumie takie dwa narzędzia, które rekomendujemy. Dlaczego? Bo to ma być twój C R M, to są twoi klienci, a poza tym większość z naszych klientów już dzisiaj pracuje na C R M-ach, więc bez sensu by było teraz, żebyśmy my te same dane przenosili do naszego C R M-a albo kopiowali dwa razy tą samą robotę. Czyli my przygotowujemy ofertę pracy, selekcjonujemy C V, pierwszy kontakt mamy z wybranymi kandydatami i później rozmowę kwalifikacyjną i później całą kwestię już szkoleniowo-wdrożeniową, żeby ta osoba była gotowa do sprzedaży. Kiedy my już to mamy ogarnięte, czyli mamy tą osobę zrekrutowaną, wyszkoloną, ona zaczyna działania, spotykamy się też z klientami cyklicznie, żeby omówić to, czy w ogóle idziemy w dobrym kierunku, co jeszcze możemy ulepszyć, co możemy usprawnić. Kiedy my już też widzimy, jak to u klienta działa, co można w ich modelu biznesowym ulepszyć. Mało tego, często nasz konsultant sam sugeruje, słuchajcie, przydałby się taki produkt, taka usługa, takie rozwiązanie dla klientów, ponieważ z rozmów z klientami wynika, że na przykład na to jest duży popyt. I wtedy rozmawiamy z klientem, mówimy, słuchaj stary, może byś wprowadził to do swojej oferty, albo może warto, żebyś się zastanowił, czy tego nie świadczyć dla klientów. Na koniec odpowiadam też na pytanie, jak wygląda onboarding klienta, czyli jak my wprowadzamy klienta do nas, bo to jest bardzo ważne. Pierwszym krokiem podstawowym jest wysłanie zapytania przez naszą stronę deal myślnik makers kropka p l, podlinkuję ją też pod tym nagraniem, gdzie wysyłasz do nas zapytanie. Imię, swój adres mailowy, jaką firmę masz i w czym możemy Ci pomóc, czyli dokładnie napisz po prostu to, czego potrzebujesz wsparcia. Po tym odsyłamy klientowi gotową ankietę. Ta ankieta przychodzi niemalże z automatu, gdzie masz osiem pytań i te pytania pozwalają nam zweryfikować, czy nasza współpraca będzie owocna. Innymi słowy, nie chcemy brać projektów, jeżeli wiemy, że nie pomożemy danemu klientowi. Nam zależy na tym, aby współpraca zawsze miała mocno zdefiniowane słowo partnerstwo, więc my chcemy być dla klientów partnerami. Jeżeli nie będziemy w stanie Tobie pomóc, to my Ci o tym powiemy i też powiemy Ci, co można w danej sytuacji zrobić. Współpracujemy tylko z firmami, które mają zdefiniowane, że chcą to robić dobrze, nie chcą tego robić byle jak, a ilość zapytań, które dostajemy, tak jak powiedziałem, no jest świetna, więc w zasadzie nie musieliśmy zrobić żadnego działania płatnego, czyli nie mieliśmy żadnej reklamy dosłownie nigdzie, a klientów mamy już zakolejkowanych, bo też jeżeli chodzi o onboarding, nie wprowadzamy niewiadomej ilości klientów naraz, po to, żeby po prostu w tym nie utonąć. Wiem, że te błędy mogłyby nas dużo nauczyć, bo każdy błąd nas czegoś uczy, ale z drugiej strony nie chcemy zostawiać klienta na koniec pokrzywdzonego, tak jak chociażby słynny rynek agencji marketingowych, które mają za dużo roboty i nagle olewają klientów. Jak rozpocząć działanie? Tak jak powiedziałem, wchodzimy na stronę deal myślnik makers kropka p l i tam możesz wysłać zapytanie przez formularz lub możesz bezpośrednio wysłać maila przez maila kontakt małpa deal myślnik makers kropka p l. To jest pierwszy krok, dalej Cię już pokierujemy krok po kroku. Jeżeli jesteś zainteresowany rozmową o współpracy albo jeżeli oglądasz to wideo, ponieważ już do nas zaaplikowałeś i dostałeś to wideo w formie takiego wprowadzenia, abyśmy lepiej się poznali, to mam nadzieję, że widzimy się niebawem jako wspólny zespół. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i odsłuchanie tego nagrania. Dobrego dnia i do zobaczenia. Cześć.